Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale i jak widzicie po tytule, dzisiaj opowiemy sobie o 6 nawykach, które warto wprowadzić do pielęgnacji latem. Lato nadchodzi, nasza skóra zmienia swoje potrzeby w zależności od pory roku, zimą ma inne potrzeby, latem ma inne potrzeby, więc właśnie dzisiaj troszkę Wam o tym opowiem. Pierwsza sprawa, pierwszy problem to problem, który mam wrażenie, że jest dość popularny, widzę to po Waszych DM-ach, że macie problem z podrażnioną, przesuszoną skórą, piszecie, że bariera hydrolipidowa jest zaburzona i myślę, że ważną sprawą w kwestii takiej odbudowy tej bariery hydrolipidowej i przywrócenia skóry do jej odpowiedniej kondycji będzie wyeliminowanie peelingów kwasowych i peelingów mechanicznych. Tak samo z DM-ów mam wrażenie, że dalej stosujecie te peelingi, a myślę, że one będą tutaj bardzo ważne właśnie, by je wyeliminować, wykluczyć z pielęgnacji, bo mogą jeszcze bardziej podrażniać Waszą skórę, mogą jeszcze bardziej przesuszać Waszą skórę, także jeżeli macie oczywiście potrzebę peelingowania skóry, możecie to dalej robić, ale sięgnijcie po peelingi enzymatyczne, które będą delikatniejsze, są odpowiednie nawet dla skór bardzo wrażliwych. Ta rada będzie ogólnie też uniwersalną radą, również dla osób, które nie mają wcale wielkich problemów z bardzo podrażnioną skórą, ale pamiętajmy o tym, że używanie kwasów latem jest troszkę ryzykowne, zwłaszcza jeżeli nie jesteście takie bardzo dbałe, jeżeli chodzi o ochronę przeciwsłoneczną. Kwasy zwiększają ryzyko oparzeń posłonecznych, także no uważam, że jeżeli nie jesteście, tak jak mówię, w tym do końca takie dbałe i bardzo pilnujecie tej reaplikacji SPF-a, to raczej latem warto te produkty wyeliminować z pielęgnacji. Również latem skóra jest dużo bardziej wrażliwa przez temperatury, przez właśnie promieniowanie słoneczne i takie kwasy mogą zwiększać ryzyko podrażnień, więc po prostu lepiej sobie je wykluczyć. Mówiąc o skórze, która jest podrażniona, która ma uszkodzoną barierę hydrolipidową, również warto podkreślić, że rezygnujemy z masek peel-off. Ja osobiście nie polecam używać masek peel-off nikomu, nie tylko tym osobom, które mają skórę podrażnioną, przesuszoną, ale po prostu nikomu, bo maski peel-off nie są niczym dobrym i mogą wręcz potęgować te problemy, także polecam je wykluczyć. Ogólnie ja polecam wykluczyć na całe życie, ale szczególnie na lato. Druga kwestia, i tutaj mam wrażenie, że wiele osób myśli, że latem, wiosną nie trzeba aż tak bardzo dbać o skórę na zasadzie używania bogatych i odżywczych kosmetyków. Jakoś tak się przyjęło, że zimą tak dbamy o skórę, nakładamy bogate kremy, a latem troszkę o tym zapominamy. A ja tutaj zmieniam Wasz pogląd, jeżeli taki macie, i pamiętajcie o tym, że latem skóra oczywiście, że również potrzebuje potrzebnego odżywienia, również potrzebuje nawilżenia, także możemy śmiało używać sobie bogatych formuł, bogatych kremów, zwłaszcza na noc. Tak samo warto do pielęgnacji wprowadzić serum bogate w antyoksydanty, takie jak witamina C, witamina E, kwas ferulowy, niacynamid, a tutaj łapcie całą listę antyoksydantów, które mogę Wam polecić. Szukając kremu bądź serum na lato, zerknijcie również w skład, czy zawiera na przykład kwas hialuronowy, czy substancje łagodzące takie jak aloes, alantoina czy pantenol.
Trzeci nawyk, a tak naprawdę trzeci sposób, to będzie sposób na glass skin. Jak wiemy, latem bardzo często mamy ochotę chodzić no make-up, nie nakładać tego ciężkiego podkładu, nie nakładać produktów, które mają kamuflować, kryć naszą skórę. Częściej sięgamy po kremy BB albo kremy, które gdzieś tam delikatnie kamuflują nam jakieś ewentualne zaczerwienienie, jakieś delikatne wypryski. I mam też dla Was dzisiaj przepis na taką nieskazitelną skórę, na taki glass skin, pięknie rozświetloną skórę. Uważam, że właśnie latem taka skóra, która wygląda tak świeżo, tak mokro, cieszy się największym powodzeniem. Także kilka tipów ode mnie. Jak to osiągnąć? Pierwsza sprawa to wykonywać peeling. Peeling enzymatyczny, tak jak wspomniałam, na lato odkładamy te mocne peelingi, stosujemy peelingi enzymatyczne, które są delikatniejsze, ale właśnie chociaż raz w tygodniu warto jest wykonać sobie taki peeling enzymatyczny, by złuszczyć ładnie ten martwy naskórek i dzięki temu wygładzić skórę. Druga sprawa to właśnie dostarczanie tej skórze substancji odżywczych, dzięki czemu ona będzie mogła być piękna, zdrowa, promienna, no i przede wszystkim dobrej jakości serum z fajnymi składnikami aktywnymi, na przykład kwas hialuronowy albo serum z witaminą C, która również wpłynie na rozświetlenie skóry. To są takie składniki, które właśnie pomogą Wam wydobyć w skórze ten efekt glass skin. Oprócz tego tonik nawilżający po oczyszczaniu, również fajna sprawa, tonik czy esencje, czy hydrolaty, to wszystko będzie działało podobnie, a pomoże skórze w wchłanianiu tych składników aktywnych z kolejnych etapów pielęgnacji. Także nie zapominajcie również właśnie o tonikach, hydrolatach, a dodatkowo maseczki. Wiem doskonale, że czasami o tym zapominamy, że czasami nam się już nie chce nakładać maseczki, czekać aż ona zadziała, te 10-15 minut, ale pamiętajcie, że maseczki również są fajnym sposobem na właśnie takie doładowanie skóry, na dostarczenie jej takich fajnych składników. Ja na przykład lubię na lato maseczki, które mają działanie rozświetlające, oprócz tego, że nawilżające, to właśnie dostarczające tego blasku skórze. No i warto taką maseczkę, czy to maseczkę w kremie, czy to maseczkę w płachcie, potrzymać te kilka, kilkanaście minut i naprawdę, jeżeli maseczka jest dobrej jakości, to skóra zdecydowanie Wam podziękuje i bardzo często właśnie po maseczce mamy taki efekt takiej rozświetlonej, zdrowej, zadbanej skóry. I jak jesteśmy przy temacie niacynamidu i witaminy C, to odpowiem Wam jeszcze na pytanie, które jest częstym pytaniem, które zadajecie, czy można łączyć niacynamid z witaminą C w jednej pielęgnacji, czyli na przykład przy porannej pielęgnacji bądź przy wieczornej pielęgnacji w jednym czasie jakby. O to zawsze chodzi, mówiąc w jednej pielęgnacji. Jak najbardziej można. Tutaj wyświetlę Wam pochodne witaminy C, które są bezpieczne, jeżeli chodzi o łączenie z niacynamidem. Czwarty nawyk, który tak naprawdę powinien być Waszym wypracowanym nawykiem, który wykonujecie przez cały rok, to oczywiście aplikacja kremu z filtrem, aplikacja SPF-a codziennie rano. Tak jak mówię, to powinien być Wasz całoroczny nawyk, ale no mam koleżanki, mam znajome i zdaję sobie z tego sprawę, że wiele z Was zimą za bardzo o to nie dba, więc tutaj teraz wiosna, lato, przypominam, apeluję, Używamy SPF-a codziennie rano. Fajnie, jeżeli go reaplikujecie co te 3-4 godziny na skórę, zwłaszcza jeżeli jesteście stricte na, nie wiem, kajakach, na dworze, stricte pod samym słońcem, to naprawdę ta reaplikacja jest ważna, żeby uniknąć oparzeń posłonecznych, żeby uniknąć przebarwień starczych, które przez to słońce mogą właśnie powstawać na skórze. Także pamiętajcie o tym. No i tak samo przypominam również o aplikacji SPF-a na powieki, jak i na usta. O ile jeśli chodzi o aplikację SPF-a na powieki, to po prostu używamy sobie SPF-a lekkiego, najlepiej na lato, który tylko nie piecze w oczy. Teraz na rynku jest bardzo wiele SPF-ów, które nie pieką w oczy. Kiedyś to był problem, teraz naprawdę ja osobiście w swojej kolekcji te, które Wam pokazuję, bardzo lubię, nigdy nie pieką mnie w oczy, więc śmiało nakładamy je również na powieki. Ale jeśli chodzi o usta, szukajcie balsamów do ust z SPF-ami. Są takie balsamy, może być to nawet SPF 20, SPF 30 i tą ochronę warto sobie dokładać, dzięki temu nawilżacie usta i zabezpieczacie je w tym samym czasie od oparzeń. I temat spalonej skóry, oparzeń posłonecznych nie jest śmiesznym tematem, to nie jest nic bezpiecznego. Oprócz tego, że będzie Wam schodziła skóra, będzie piec, będzie nieprzyjemnie, będą mogły powstawać przebarwienia, to oprócz tego niestety słońce, oparzenia posłoneczne mogą prowadzić do wielu chorób skóry, wielu poważnych chorób skóry, także nie bagatelizujcie tego, dbajcie o ochronę przeciwsłoneczną, a jeżeli już zdarzy Wam się jakieś oparzenie posłoneczne, faktycznie będą jakieś miejsca, których nie posmarujecie odpowiednio albo nie dołożycie tego SPF-a w ciągu dnia, to zadbajcie, żeby w swojej kolekcji mieć kremy bądź produkty po opalaniu, po oparzeniach, które delikatnie Wam tą skórę i ten efekt złagodzą, pozwolą tą skórę szybciej zregenerować. Tutaj łapcie listę składników aktywnych, składników, które warto, żeby właśnie w tego typu produktach po oparzeniach się znalazły. Punkt piąty to informacja może nieoczywista dla wielu osób, ale nie polecam zażywać zbyt długich kąpieli w słonej wodzie, w morzach, w oceanach, jest tam dużo soli, a jak pewnie się domyślacie, skóra, włosy nie przepadają za solą. Sól będzie mogła mocno wysuszać Waszą skórę, mocno ją podrażniać. Myślę, że zwłaszcza pamiętacie może z dzieciństwa momenty, kiedy miałyście gdzieś tam spieczoną skórę i po wejściu do słonej wody ona zaczynała piec jeszcze bardziej. No to właśnie sól nie działa dla naszej skóry zbyt dobrze. Oczywiście krótkie kąpiele w morzu nie są niczym złym i możemy sobie, wiadomo, wejść na chwilkę, ale polecam unikać takiego długiego przesiadywania w takiej wodzie bez stosownego nawilżenia, czyli bez zabezpieczenia skóry, bez zabezpieczenia włosów. Jeżeli wchodzicie właśnie do słonej wody, to warto mieć na sobie ten balsam albo ten SPF, który jest nawilżający, a na włosy polecam nakładać na przykład maskę nawilżającą i po prostu w niej się kąpać. Bardzo często tak robię, jeśli chodzi o swoje włosy, jeżeli właśnie kąpię się w morzu w lato i to sprawia, że włosy po wyjściu z morza nie są aż tak bardzo suche, nie są aż tak bardzo tępe. Po takiej kąpieli w słonej wodzie polecam dokładnie się umyć, porządnie produktem myjącym do skóry, wymyć skórę, żeby tej soli po prostu sobie na skórze nie pozostawić.
Szósteczka, niby oczywista sprawa, ale wiem, jak wiele z nas o tym zapomina. W tym jestem ja, muszę się pilnować, żeby właśnie dbać o odpowiednie nawilżenie siebie od wewnątrz poprzez picie wody. Oczywista sprawa, ale no mówię, wiem, że wiele osób o tym zapomina. Czasami w pędzie dnia człowiek zapomina, żeby sięgnąć po tą butelkę wody i się napić, a picie wody jest bardzo, bardzo ważne. Ja polecam zastosować taką rzecz, żeby po prostu mieć przy sobie butelkę wody, szklankę wody lub taki specjalny bidon do picia wody. I jak macie tę wodę pod ręką, prędzej na nią zerkniecie i się jej napijecie, niż jeżeli w ogóle w zasięgu wzroku nie macie wody. Także to jest taki mój tip i naprawdę woda jest bardzo ważna. Znam wiele osób, które w momencie, kiedy uświadomiły sobie, że nie piją wody i zaczęły się więcej nawadniać, zauważyły, że ich skóra znacznie się polepszyła. Nie tylko skóra, bo wiadomo, że skóra jest potrzebna w procesach regeneracji skóry, ale jest potrzebna również dla naszego całego organizmu, nie tylko dla skóry, dla samopoczucia i naprawdę pijcie wodę, oczywista sprawa, ale są aplikacje, są przypomnienia w telefonie o piciu wody. Można chociaż sobie 5 takich przypominek w ciągu dnia ustawić, żeby po prostu sięgnąć i wypić tą szklankę, te 250 ml wody i zawsze taka ilość będzie lepsza niż wcale. Bo wiem o tym, że są osoby, które potrafią przez cały dzień nic nie pić, napić się rano, nie wiem, szklanki kawy albo herbaty i dopiero wieczorem sięgnąć ponownie po sok, napój czy nawet wodę. Nie robimy tak. W ciągu dnia się nawadniamy, w ciągu dnia pijemy wodę, zwłaszcza że latem są wysokie temperatury i ta woda naprawdę jest nam potrzebna. Nie tylko naszej skórze, ale po prostu cały nasz organizm potrzebuje picia wody. Także pijemy wodę, dziewczyny. 6 nawyków za nami. Bardzo Wam dziękuję za obecność, jeżeli dotrwałyście do końca tego filmu i czekam na Wasze propozycje. Może chciałybyście zobaczyć jakiś film o konkretnej tematyce na moim kanale. Piszcie koniecznie w komentarzach, będę je wszystkie czytać, odpowiadać i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaki, pa pa!